Cześć, tu Wilk na Bani. Jeżeli oglądaliście na Instagramie relacje z otwierania mojego piwnego kalendarza adwentowego, to zauważyliście pewnie, że jedno piwo uznałem za wybitne. Był to Imperial Foreign Extra Stout ze Szpunta. I po wypiciu tego piwa powiedziałem, że muszę uwarzyć coś równie zajebistego. Dlatego też dzisiaj zrobimy sobie stouta yy, z dużym B L G i dużą, ekstremalnie dużą ilością słodkich dodatków. Jakich? Zobaczycie w trakcie filmu. Zaczynamy warzenie. Ze względu na duży zasyp będzie to na pewno trudne w utrzymaniu temperatury piwo, dlatego zdecydowałem się na zacieranie jednotemperaturowe. dwadzieścia dwa litry wody rozgrzane do siedemdziesięciu pięciu stopni. No i zaczynamy wsypywać słody. Jakie będzie w opisie przepisu na wilk na bani kropka com, jak zawsze. A ja w tej chwili mam je już przygotowane, poważone wcześniej. No i wrzucam wszystko tak, żeby dojść do siedemdziesięciu dwóch stopni i tak będzie się zacierać w między siedemdziesiąt dwa a sześćdziesiąt dziewięć stopni pomiędzy sto dwadzieścia a może i sto osiemdziesiąt minut. Sypiemy. dziesięć kilo słodu przy trzydziestolitrowym garnku to jest naprawdę duże wyzwanie. I prawdopodobnie kiedy na ostatnie minuty będę dodawał ciemne słody, to cze-, część zacieru przełożę sobie do osobnego garnka. Idealnie. I ostatni.
Więcej już nie wejdzie. Jeżeli macie możliwość uwarzenia takiego piwa w pięćdziesięciolitrowym garnku, to zdecydowanie polecam. Ale ja już kilka tygodni temu uwarzyłem tego typu piwko nawet z trzydzieści jeden stopni Plato w takiej trzydziestce. Także da się. Ale teraz już naprawdę maks. Grunt, żeby dobrze zamieszać, fajnie przykryć, yy, sobie garnek. Ja używam do tego koca z każdej strony, żeby temperatura była utrzymana jak najdłużej, a dzięki temu nie potrzebujemy zbyt wielkiego podgrzewania i długiego mieszania. To co? Kończę i spotykamy się przy następnym etapie. Spotykamy się znów po ponad trzech godzinach, bo oczywiście były jakieś tam problemy, jak to w piwowarstwie domowym bywa. Po pierwsze, drugiego małego garnka miałem użyć dopiero do ciemnych słodów, ale tych jasnych było na tyle dużo, że postanowiłem przelać część zacieru od razu do mniejszego sześciolitrowego garnka, a te ciemne słody dołożyć później do naszego dużego. To pierwszy problem, no bo trzeba było zacierać jakby na dwa pojemniki. Drugi, sto osiemdziesiąt minut, to był czas, po którym dopiero pokazała się negatywna próba jodowa, czyli dla nas ta pozytywna. I mamy w efekcie Tutaj w fermentorze już z filtratorem oplotu zacier z tego mniejszego garnka i kolejny już z ciemnymi słodami w dużym garnku przygotowany do wysładzania. No i tutaj zrobimy znowu przerwę, bo to jest trzeci problem, który muszę rozwiązać. Czyli wcześniej miałem zmieścić trzydzieści pięć litrów zacieru do dwóch garnków, a teraz tyle samo muszę wrzucić do jednego trzydziestolitrowego fermentora. Jak wyjdzie, zobaczymy za chwilę. Mówią, że przezorny zawsze ubezpieczony. No i coś w tym jest, bo gdybym nie miał drugiego filtratora z oplotu, to bym musiał się teraz nieźle gimnastykować, a tak woda do wysładzania już się grzeje do siedemdziesięciu ośmiu stopni, a ja mam zacier w dwóch fermentorach i mogę sobie spokojnie zacząć filtrację. Opuszczamy przednią brzeczkę. Tutaj niestety miałem malutki wyciek. Na początku był wrzucony słód z tego mniejszego garnka, stąd też jest jaśniejsza. I to zawrócimy sobie do fermentorów. A tutaj możemy już spuścić i z jednego, i z drugiego. I czekamy na naszego stouta.
Po dziewięćdziesięciu minutach żmudnej filtracji uzyskałem czternaście litrów pięknej czarnej brzeczki, która zaczyna nam już wrzeć. Także dorzucam dwadzieścia gram chmielu lubelskiego, laskę cynamonu i wanilii z Madagaskaru razem z pestkami. I teraz czekamy sześćdziesiąt minut na zakończenie chmielenia. pięć minut wcześniej wrzucę jeszcze trzydzieści gram sabro i w ostatniej minucie pół kilo laktozy. A w tym czasie dalej wysładza nam się tutaj staucik, który będzie gotowany jako drugi. Minęło szesnaście dni burzliwej fermentacji. Możemy więc przejść do tego, na co czekam najbardziej w tym piwie, no może prócz degustacji. Czyli przelewamy na cichą. E, ponieważ jest to Extreme Stout, właściwie Extreme Tropical Stout, to postanowiłem do e, jednego fermentora, e, tego, który ma dwadzieścia osiem B L G, dołożyć pięćdziesiąt gram orzechów nerkowca prażonych przez siedem minut razem z jednym bananem, który teraz też już jest wystudzony, pokrojony w kosteczkę. Do tego dwieście gram syropu klonowego, duża łyżka kawy i dwieście gram chipsów kokosowych. Do drugiego, tego, który ma poniżej dwudziestu stopni plato, jest tylko sto gram kokosa, mała łyżeczka kawy, też banan i sto gram syropu klonowego. No więc cóż, zdezynfekowane kraniki, zdezynfekowane rurki, fermentory. Otworzymy sobie jeden i drugi fermentor, żeby dopuścić powietrza i możemy dawać dodatki. Pierwszy Extreme Stout. Jak widzicie, ze względu na dużą ilość dodatków dołożyłem sobie e, także na fermentację cichą fi- filtrator z oplotu. Banan, syrop klonowy Kawka. I na koniec nasz kokos. Taka duża ilość kokosa, bo poprzednie piwo, które zrobiłem kokosowe, wyszło niestety mało kokosowe w stosunku do tej ilości, którą dałem. Także tym razem troszeczkę więcej. I w tym czasie, jak tutaj nam zlewa się do tego fermentora, to możemy przełożyć resztę dodatków do tego light stouta. Light jak light, bo jak dobrze pamiętam, to ma siedemnaście i pół plato. No i tyle. Jeden i drugi powoli się zlewa. Odkładam teraz na kolejne czternaście szesnaście dni. No i później butelkujemy. Doszliśmy do dnia rozlewu. Dla obu piwek refermentacja będzie karmelizowanym cukrem rozpuszczonym tutaj w stu dwudziestu, a tutaj w dwustu pięćdziesięciu mililitrach wody. Piwko miesza nam się już w zdezynfekowanym fermentorze. Kiedy skończy, przechodzimy do rozlewu.